Cześć, jestem Damian.
Cześć, jestem Patryk.
A to Bianchi e-Omnia T-Type, która pojawiła się w Biker Budzyk. Jest z nami Patryk z salonu Rowery Kwidzyn, u którego taki oto rower również możecie nabyć. Tak jak wspominaliśmy Wam w poprzednich odcinkach, wchodzimy w markę Bianchi i mocno ją na swoich salonach rozwijamy. No i uważam, że mamy tutaj ciekawą propozycję modelu trekkingowego, tak, od Bianchi.
Na pewno rower stylistycznie, że tak powiem, mocno, mocno, jak to powiedzieć, Damianie? Mocno nietuzinkowy, <laughs> tak.
Nietuzinkowy jest.
Jakiś, nie ma drugiego takiego roweru, tak? Jest na pewno wyjątkowy, jeśli chodzi o kształt.
No jest tu włoski polt na pewno w tym rowerze.
I, fa- i finezja, bo jakby ten, te rozwiązania, które tutaj mamy, czyli na przykład zintegrowany bagażnik, mamy zintegrowane tylne lampy, zarówno z tyłu, jak i z przodu, tak? Lampa też jest zbudowana w główkę ramy.
Mhm.
Może się to podobać, nie musi, bo też słyszałem opinię, że jest to trochę multipla, ale to mniej było takich opinii niż tych pozytywnych. Mi osobiście podoba się ten rower.
Tak.
Jest na pewno inny niż wszystkie, tak? I to jest też ważne.
Ty miałeś multiple, a mi klient wszedł i od wejścia zobaczył ten rower i mówi włoski, tak?
Mhm. Że jest ten taki styl.
Ja mówię, tak, ale facet nawet, wiesz, nie patrzył, że jest włoska flaga, że Bianchi, w ogóle nie miał pojęcia, co to jest Bianchi.
Mhm.
Mówi włoski, tak? Ja mówię, tak. A po czym pan wnosi?
Mhm.
Wygląda jak moja Vespa. <laughs> Także mówi to, mówi, te, ten styl, mówi, jest tutaj.
Mhm. Okej. Okej, no ja też jestem zwolennikiem, yy, fanem w zasadzie tej, tej, tego kształtu ramy, bo jest stylistyka ciekawa, tak?
Mhm.
Napędzana silnikiem Boscha, tak?
Tak.
Bosch o mocy osiemdziesięciu pięciu newtonów.
Mhm.
Za manualne przełożenia odpowiada tutaj przerzutka X T i kaseta pięćdziesiąt jeden zębów. Także też wszelakie podjazdy ten rower myślę, że dźwignie.
Tak.
Bateria sześćset dwadzieścia.
sześćset dwadzieścia pięć i za obsługę elektryczną wspomagania jest odpowiedzialny monitor E, Bosch Purion w tym, w tym przypadku.
Mhm. Mhm.
Występował ten rower zarówno na Kioxie, jak i na Purionie. Z tego co mi wiadomo, w kolekcji dwa tysiące dwudziestego piątego będzie to głównie Purion.
Mhm.
Purion ma też być w nowej odsłonie, ale jeszcze, jeszcze go nie ma, ale będzie Purion w kolorze. Ale na razie mamy Puriona klasycznego, który jest teraz dostępny.
Okej, jest monochromatycznego.
No ale to, to co będzie kiedyś, będziemy wam omawiać kiedyś.
Mhm.
E, mamy go na X T ku, tak, tutaj, zewnętrznym.
Tak, mamy na grupie Shimano X T. Yy, mamy tutaj też, widzę, hamulce hydrauliczne tarczowe od Shimano. Występował ten rower też widziałem na Promaxach i to jest moim zdaniem lepsze rozwiązanie tutaj, że zastosowali właśnie Shimano, tak?
Mhm.
Jednak do tych hamulców zawsze są dostępne klocki, są proste w odpowietrzaniu, w serwisie. Nie są to może najmocniejsze hamulce, jakie istnieją na rynku, ale nie są też jakoś mocno awaryjne te hamulce, to trzeba im przyznać. Jeśli chodzi o koła, to mamy tutaj opony jeden siedemdziesiąt pięć od Schwalbe model Road Cruise Plus.
Mhm.
Zauważyliśmy, że do tego roweru śmiało można zainstalować oponę zdecydowanie szerszą. Myślę, że ta szerokość dwa zero jest taką bezpieczną, a nawet byśmy się pokusili, że dwa dwa o niskim, niskim bieżniku też by się tutaj zmieściła.
dwa zero już chyba wkładałeś nawet, także wchodzi, mamy to potwierdzone.
dwa zero instalowałem, tak.
E, w zasadzie mi się wydaje, że rower jest w pełni przygotowany pod szersze opony, no bo ten błotnik jest szerszy.
Mhm.
E, jest nawet za szeroki względem, względem wsadzonej obecnie opony, ale to jest moim zdaniem na plus, bo raz, że dobrze będzie chronił no przy tej oponie na pewno, a jak wstawimy szerszą, nie ma konieczności wymiany tego błotnika.
Tak, no ta opona no, delikatnie też wygląda przy tym widelcu, prawda, który ma sto dwadzieścia milimetrów skoku i jest w systemie osi boost, także jest dosyć szeroki ten widelec i wygląda, ta oponka trochę tam ginie, prawda, w, w, w tym przodzie szczególnie, bo tył mamy mocniej zabudowany.
Tak.
Co jest?
Podejrzewam, że chodziło im o to, że jest to rower trekkingowy, bardziej do jazdy rekreacyjnej po ścieżkach rowerowych i dlatego dali taką oponę, ale dali nam jakby możliwość, otworzyli furtkę, jeżeli będziemy chcieli bardziej offroadowo stosować ten rower, no to jak najbardziej możemy wymienić oponę na bardziej agresywną.
Tak, tak, tak. Mhm. Możliwość. Co do bagażnika, tutaj na zdjęciach katalogowych nie jest, nie jest umieszczona ta zabudowa czarna, ten aluminiowy element, który służy do montażu sakw.
Mhm.
Jest tutaj system bardzo zbliżony do Mika, jest to system Atranvelo.
Tak, ma inny rozstaw.
Jest nieco inny rozstaw. I no też miałem pytanie od klienta, czy jak kupi ten rower, to jak te sakwy będzie mógł zamontować, zawiesić. No okazało się, że ten element dostajemy tutaj w zestawie wraz z rowerem. Wraz z rowerem też otrzymujemy zapięcie Abusa blokujące tylne koło, tak? To jest model pięć siedem pięćdziesiąt pięć dokładnie.
Mhm.
Jest to wersja, w której gdy mamy rower odblokowany, kluczyk zostaje w stacyjce, tak?
Mhm.
Są tego zwolennicy, tak jak Damian, są tego przeciwnicy, <laughs> jak ja, bo uważam, że ten kluczyk możemy uszkodzić jakoś nogą, czy może się rower przewrócić, tylko no, to są jakby czarne wizje, nie?
W zamku. Tak, bo byś musiał mieć e, dobrego pecha, dobrego pecha, no byś musiał mieć pecha, e, żeby się wyrżnąć akurat na kluczyk, a w moim przypadku o wiele większe jest prawdopodobieństwo, że ten kluczyk zgubię, a tak go nie zgubię, bo się nie da go zgubić, jeżeli on jest e, w momencie, kiedy jest odblokowany, jest nie do wyciągnięcia.
Mhm. Że zgubisz kluczyk. Mhm. No tak.
Czyli podczas jazdy, użytkowania roweru nie wyciągniesz kluczyka, wyciągniesz go dopiero jak e, zapniesz rower, a jak zapniesz rower, no przeważnie intuicyjnie chowasz ten kluczyk do kieszeni czy do, do plecaka, gdzieś, gdzie go masz przy sobie.
No. Mhm.
No moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie, zwłaszcza ten kluczyk no nie wystaje bardzo head poza linię ramy.
Mhm.
I nawet jeżeli się przewrócisz na lewą stronę, to moim zdaniem byś musiał mieć no naprawdę sporo zezowatego szczęścia, żeby, żeby właśnie kluczyk sobie uszkodzić.
Okej.
Gdzie masz też kod kluczyka, Service Key i w, i w moim przypadku, jeśli bym go zgubił, to mogę sobie go dorobić i w twoim przypadku, jeśli go sobie zniszczysz, możesz go sobie dorobić.
So, są to jakieś argumenty. Niemniej, niemniej możemy te zapięcie sobie wymienić na takie, w których kluczyk jest wyciągany. Tak? Jest takie zapięcie w Abusie, jest dostępne takie w Abusie.
Jest, oczywiście.
Yy, I można też te zapięcie nieco mocniejsze, choć te do najsłabszych nie należy. Tak? Yy, jeśli chodzi o komfort, amortyzowana sztyca siodła, wspornik nie jest regulowany, ale on jest o mocnym wzniosie, także tutaj ta pozycja na pewno jest wyprostowana na tym rowerze.
Mhm.
Gumowe chwyty mogłyby być ergonomiczne z takim podparciem pod nadgarstek.
Tak.
Myślę, że to by było lepsze rozwiązanie. Niemniej są skręcane na aluminiowe pierścienie, nie obracają się. Jest to na pewno wygodne w użytkowaniu.
Chyba bardziej bym zabudował wyjście mostka na rurę sterową, żeby jakoś to połączyć fajnie z ramą, to by ekstra wyglądało.
Mhm. Mhm.
No ale widać, technicznie nie, nie dało się tego zrobić.
Może jest to, może jest to kolejny krok po prostu, tak?
A dwa, że być może tak, być może Włosi sobie przetłumaczą nasze sugestie <laughs> i się do nich przychylą, aczkolwiek człowiek, który nas obsługuje w Polsce, nasz opiekun, e, słucha naszych argumentów i,
Mhm. No czasami tak we Włoszech jest, że jest z jednej strony bardzo duża finezja, a z drugiej strony jest coś, bo jest, działa jakoś działa i, i, i tego się trzymajmy, nie?
i tego się trzymajmy.
Także tutaj na pewno w kolejnych modelach jest coś do poprawienia, jest coś do zmienienia. Mamy nadzieję, że tych sugestii będą słuchać, będą słuchać się rynku, tak?
Także te sugestie płyną od nas do naszego przedstawiciela, a do nas płyną od Was.
Tak.
Także jeżeli macie swoje sugestie i przemyślenia na temat kolejnego roweru, który omawiamy, czy to tego, czy kolejnego, czy poprzedniego.
Może jesteście użytkownikami tego modelu, to też się podzielcie
Tak, jakie, jakie macie uwagi, jakie macie
swoim, swoimi odczuciami.
spostrzeżenia, tak, no to, to chętnie to przekażemy dalej, no bo producenci słuchają swoich klientów, przynajmniej ci, z którymi my współpracujemy, to w większości słuchają.
Tak. Tak, tak. Yy, dajcie znać, jak Wam się podoba ten model, co o nim myślicie. Yy, występuje ten model też w innych kolorach, Damian? O tym nie powiedzieliśmy.
Tak, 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 tak.
<laughs>
To jest tak dosyć istotne, że paleta jest dosyć szeroka. My go mieliśmy w kolorze szarym, w kolorze brązowym.
Mhm.
Ten Dark Celeste mamy przed sobą. Jest bodajże zieleń i taki burgund. Nie wiem, czy we wszystkich wersjach ramy, ale na pewno występuje.
Mhm.
Jest też granat. Także z opcji kolorystycznych jest sporo.
Nie jest tylko taki ten y, Celeste, bo może dla mężczyzn nie być to super trafiony kolor akurat w elektryku.
Tak. Niekoniecznie. Tutaj bym nie, nie genderował, bo moim zdaniem e, wielu facetów też bierze sobie Celestę, bo tak.
Okej, ale mają opcję na granatowy.
Oczywiście i tak z drugiej strony też nie, nie ujednolicając płciowo, no to część kobiet też nie, nie chce Celeste, chce inny kolor.
Mhm. Tak, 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 tak.
I ostatnio miałem parkę, małżeństwo, które mąż mówi, że dla niego brązowy na pewno, dla żony no może coś jaśniejszego, może ten zielony jej się spodoba, ten Celeste po prostu, tak?
Mhm, mhm.
Żona spojrzała na zdjęcie i mówi nigdy w życiu, ja chcę takie jak ty brązowy i cześć, nie?
Mhm. No, każdy ma swoje preferencje jakieś oczywiście.
Tak, i, i tak było. No i to jest T-Type, występuje też w wersji C-Type, czyli z całkiem niską ramą, z niskim przekrokiem.
Całkiem niską ramą. Mhm.
E, także jest to ciekawa propozycja, która będzie kontynuowana, e, bo model, który jest podobny do e-Omni, czyli e-Vertic, jeśli chodzi o segment, e, ostatnie sztuki wyjeżdżają z Bianchi i nie będzie kontynuacji, także będzie pewnie coś nowego, ale póki co e-Omnia będzie wiodącym trekkingiem.
Mhm. Mhm. Ile kosztuje ten rower, Damianie?
Eee, słuchaj, ostatni detal, jaki pamiętam, piętnaście sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Okej, okej. Wagę podamy w przebitkach.
Wagę podamy w przebitkach, bo patrząc na Wasze komentarze i, i prośby, zaczniemy ważyć te rowery. E, musieliśmy zakupić wagę po prostu <laughs> i tyle.
Porządną.
Porządną, która zważy nie, nie jeden rower, nie jeden typ roweru, w tym elektryczne. No dobrze.
To dzisiaj, na dzisiaj wszystko.
Tak, o komentarzu Was prosiliśmy, także nie będziemy tego powielać. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Hej, cześć.
Cześć!